Kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści. Łej, a kolejkę nalej, łej, a kielichy wznieś, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Łej, a kolejkę nalej, łej, a kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Łajba to jest morski statek, sztorm to wiatr, co dmucha z gestem, cierpi kraj na niedostatek morski.